Kochani, to znowu ja. Mamy w tym momencie 7 stopni, ale chwilę wcześniej było na pewno ciepło. Dzisiaj były obloty, nie zdążyłam przyjechać i zobaczyć, jak to wygląda, ale za to pokażę Wam, jak wygląda podejrzenie rabunku, czyli <laughs> tutaj nie było rabunku, kochani, tu były rameczki przygotowane do czyszczenia, do wywiezienia na drugą pasiekę. No i gdzieś wiatr był, podwiało mi daszek. No i nasze panienki jeszcze teraz, jak jest 7 stopni, urzędują mi tutaj ładnie i przenoszą, co mogą. <laughs> Nie mam się z czego cieszyć, kochani, oczywiście, ale jeżeli chodzi o pokazanie, jak wygląda efekt rabunku, to to jest chyba najprostszy sposób. To są właśnie ślady, tak jakbyśmy mieli tu tysiące pszczół, które zostawiły odciski swoich butów, czyli pokazały, co tutaj narobiły. No nie, od razu z daleka rzuciło mi się w oczy właśnie pobrudzenie ula specyficznie, tak jak jest przy rabunku, tak dokładnie będzie wyglądał wasz wlotek, jeśli nastąpi rabunek w ulu, taki intensywny oczywiście rabunek w ulu. Panienki wylatują, jeszcze jakieś pozostałości zostały, no muszę je powypuszczać, ale oczywiście nie chcę ich zachęcać, niech na razie sobie same wychodzą, a później resztę wypuszczę, za jakiś czas podejdę i sprawdzę, czy wyleciały. Więc kochani, jak macie taki efekt na wlotku lub właśnie gdzieś koło powałki pod daszkiem, gdzieś od tyłu może jakaś szufladka się poluzowała i właśnie takie odciski palców pszczoły zostawiły, no to pamiętajcie, to jest właśnie efekt rabunku. <laughs> Miłego.